Nie będziesz miał Bogów cudzych przede mną. To pierwsze słowo Dekalu. Pierwsze przykazanie, od którego zależą wszystkie dalsze przykazania. Całe Prawo Boże, wypisane niegdyś na kamiennych tablicach, a równocześnie wypisane odwiecznie w sercach ludzkich. Także i ci, co nie znają dekalogu, znają jego istotną treść. Bóg głosi prawo moralne nie tylko słowami przymierza, starego przymierza z góry Synaj i Chrystusowi Ewangelii. Głosi je samą wewnętrzną prawdą tego rozumnego stworzenia, jakim jest człowiek. To Boże prawo moralne jest dane człowiekowi i dane równocześnie dla człowieka, dla jego dobra. Czyż nie tak jest? W nie dla człowieka jest każde z tych przykazań z góry synaj. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie mów fałszywego świadectwa, ci ojca i matkę. Chrystus ogarnia to wszystko jednym przykazaniem miłości, które jest dwoiste. Będziesz miłował Pana Boga swego ponad wszystko. Będziesz miłował człowieka, bliźniego Twego, jak siebie samego. W ten sposób Dekalog, dziedzictwo Starego Przymierza Boga z Izraelem został potwierdzony w Ewangelii, jako moralny fundament przymierza nowego we krwi Chrystusa. Ten moralny fundament jest od Boga. Zakorzenia się w Jego stwórczej, ojcowskiej mądrości i opatrzności. Równocześnie ten moralny fundament przymierza z Bogiem, jest dla człowieka, dla jego dobra prawdziwego. Jeśli człowiek burzy ten fundament, szkodzi sobie, budzi, burzy ład życia i ład współżycia ludzkiego w każdym wymiarze. Zaczynając od, od wspólnoty najmniejszej, jaką jest rodzina, Idąc poprzez naród, aż do tej ogól ogólnoludzkiej społeczności, na którą składają się miliardy ludzkich istnień. Jak bardzo prawo moralne przykazania Boże jest dla człowieka, na to wskazuje w sposób szczególnie wymowny sam Jezus Chrystus dzisiejszej perykopie ewangelicznej, kiedy mówi do zdumionych, a nawet zgorszonych stróżów litery prawa, to Szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla Szabatu. Tak, syn człowieczy jest Panem Szabatu. On też jest Panem i gwarantem tego przymierza Boga z człowiekiem, które jest stare, nowe i wieczne. Syn człowieczy, Jezus Chrystus. W nim dopełniło się nowe stworzenie. Bóg, który rozkazał ciemnościom, by zajaśniały światłem, tak mówi Księga Rodzaju o dziele stworzenia. Zabłysnął w naszych sercach na obliczu Chrystusa. Bóg jedyny, prawdziwy i nieobjęty dał nam poznać siebie, swoją niezgłębioną tajemnicę w Jezusie Chrystusie. On, Chrystus, jest widzialnym obrazem niewidzialnego Boga. Jest synem współistotnym, słowem. Synem, który stał się człowiekiem, synem człowieczym, rodząc się z Dziewicy Maryi za sprawą Ducha Świętego. On. Bóg z Boga, światłość ze światłości zabłysnął w naszych sercach, by olśnić nas jasnością poznania chwały Bożej. Niegdyś tu nad Bałtykiem ta sama jasność zabłysła w sercach ludzi w początku naszego tysiąclecia. Dziś błyszczy w Waszych sercach. My wszyscy ochrzczeni w imię Trójcy Przenajświętszej, w mocy Chrystusowego Odkupienia przez Krzyż, jesteśmy wydawani na śmierć, tak jak Chrystus przyjął śmierć na Krzyżu, aby życie Jego stało się widoczne w naszym śmiertelnym ciele. Tak, życie Chrystus, jego zmartwychwstanie, poczynając od sakramentu Chrztu, uczestniczymy w odkupieńczej śmierci i zmartwychwstaniu Chrystus. Nosimy więc w sobie skarb niewypowiedziany skarb życia Bożego jest to przeogromna moc która jest z Boga nie z nas taką mocą jest laska chrztu która czyni nas w Chrystusie synami Bożego przybrania jako synowie Bożego przybrania podążamy na naszą górę Hełmską nad Bałtykiem, tam gdzie niegdyś dalecy nasi przodkowie na tej ziemi szukali Boga po Omacku. My przychodzimy ze światłem wiary. Przychodzimy nosząc w naszym ciele konanie Chrystusa aby jego życie objawiło się w naszym ciele. Jednakże, drodzy bracia i siostry, ten skarb przechowujemy w naczyniach glinianych. Czasy, w których żyjemy, ludzkość współczesna, europejska cywilizacja i postęp mają już za sobą owo szukanie Boga Pomocy, które jednak było szukaniem i do niego jakoś prowadziło. Wszyscy odziedziczyli skarb. W Chrystusie otrzymali więcej jeszcze niż dekalę. Tuż jednak bardziej niż Chrystus ukrzyżowany i zmartwychwstały potwierdza moc tamtego pierwszego słowa Dekalogu Nie będziesz miał Bogów cudzych przede mną. Tylko też moc tego pierwszego przykazania można myśleć o prawdziwym i dogłębnym humanizmie. Tylko wówczas szabad może być dla człowieka i cała humanistyczna moralność sprawdza się i urzeczywistnia. Stworzenie bez stworzyciela zanika. Głosi sobór. Bez Boga pozostają ruiny ludzkiej moralności. Każde prawdziwe dobro dla człowieka, a to jest sam rdzeń moralności, jest tylko wówczas możliwe, kiedy czuwa nad nim ten jeden, który sam jest dobry. Sam jest to. Jak kiedyś powiedział Chrystus do młodzieńc. Stąd z nadbałtyku. Proszę was, wszyscy moi rodacy, synowie i córki wspólnej ojczyzny, abyście nie pozwolili. Rozbić tego naczynia, które zawiera Bożą Prawdę i Boże Prawo. Proszę, abyście nie pozwolili go zniszczyć, abyście sklejali je z powrotem, jeśli popękały, abyście nigdy nie zapominali. Jam jest Pan Bóg Twój, którym cię wywiódł z ziemi egipskiej z domu niewoli. Nie będziesz miał Bogów cudzych przedemu. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadarem. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił, czci Ojca Twego i Twoją Matkę. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa. Nie pożądaj żony bliźniego twego, nie pożądaj żadnej rzeczy, która jego jest. Oto dekal, dziesięć słów, o tych, Dziesięciu prostych słów zależy przyszłość człowieka i społeczeństw, przyszłość narodu, państwa, Europy, świata. Twoje słowa, panie, są prawdą. Panie, uświęć nas prawdzi. Amen.